Cześć kochani, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku, a dziś zajmiemy się testem RTX 2070 Super z 8 GB VRAM. Głównym konkurentem tej karty będzie karta z poprzedniego odcinka, czyli RTX 4060 Ti, również z 8 GB VRAMu. Zobaczymy, która wypada lepiej i czy warto kupić nowy model, czy być może warto rozejrzeć się za używką właśnie za takim modelem. Jeżeli ktoś z Was zna odpowiedź, sekcja komentarzy dla Was, a ja już zapraszam na materiał. Lecimy. Platformy testowe, na których będziemy testować, to i5 10400F z 32 GB RAM o prędkościach 3333 megatransfery na sekundę, jak i również druga platforma, czyli Ryzen 5 5600 z 16 GB DDR o prędkości 3733 megatransfery na sekundę. A dlaczego tak? To wytłumaczę w dalszej części materiału. A więc zacznijmy standardowo od GPU-Z. Z ciekawostek karta premierę miała w 2019 roku, PCI Express razy 16 generacji trzeciej, szyna danych 256-bitowa, pamięci to GDDR6 od Samsunga, oczywiście 8 GB RAM i sterownik taki jak w poprzednim materiale. Nie wiem, czy jest dostępna nowsza wersja, nie sprawdzałem, muszę się przyznać. I tutaj, jak widzicie, funkcja Resizable Bar jest niestety wyłączona, ponieważ dopiero RTX 3000 obsługują właśnie te funkcje. A więc przechodzimy już do 3D Marków. Na początku Time Spy. Dzisiaj nie będzie wykresów, są dwie karty, a więc zobaczcie. I w ocenie grafiki RTX 2070 Super osiągnął 10 250 punktów, a RTX 4060 Ti 13 394 punkty, czyli jest różnica na korzyść nowszego RTX-a. Lecimy dalej, Fire Strike również w ocenie grafiki i tutaj mamy wynik 27 tysięcy do 35 tysięcy, również na korzyść RTX 4060 Ti. Jeszcze dalej Steel Nomad i tutaj różnice już niewielkie, 24 klatki w RTX 2070 Super do 29 klatek w RTX 4060 Ti.
Sprawdźmy teraz nowy test, czyli Solar Bay Extreme i tutaj widać dużą przewagę na korzyść nowej karty. 57 klatek do 83. Tutaj jest naprawdę spora różnica. Ale lećmy dalej. Jeden z najstarszych testów Ungine Heaven Benchmark 4.0 i tutaj 6800 punktów do 7300 punktów. Ja tutaj zaokrąglam oczywiście. Nieduża różnica na korzyść oczywiście nowszej karty graficznej. I czy takie wyniki się utrzymają? Sprawdźmy teraz gry. Na początek lecimy do Shadow of the Tomb Raider i różnice to 10 klatek średnio. Jak widzicie, RTX 2070 Super osiągnął 120 klatek średnio, gdzie RTX 4060 Ti osiągnął 130 klatek. Tu bym powiedział, już są niewielkie różnice. Tutaj test był właśnie przeprowadzany na i5 10400F. Kto oglądał poprzednią część, wie, o co chodzi. Na Ryzenie były jakieś problemy. Lecimy dalej. Far Cry 5, nastawy Ultra Full HD. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Coś niesamowitego. Można to zaliczyć do błędu pomiaru. RTX 2070 Super osiąga 126 klatek średnio, gdzie RTX 4060 Ti osiąga 127 klatek średnio. Tutaj już testy były na Ryzenie 5. I z ciekawostek zobaczcie, że na trzecim miejscu jest RTX 3060 8 gigowy z wynikiem 119 klatek. Bardzo fajnie to wyszło. Zobaczmy, czy to się utrzyma. A więc przechodzimy do Far Cry 6, nastawy Ultra i Full HD. I tutaj również RTX 4060 Ti jest pierwszy z wynikiem 114 klatek i pokazuje pazur. Następnie RTX 2070 Super z wynikiem 102 klatek średnio, co jest też dobrym wynikiem. I tutaj możecie zauważyć, że następną kartą również jest RTX 3060 8 gigowy z wynikiem 89 klatek. Wow! A więc sprawdźmy Wiedźmina trzeciego Next Gen, nastawy Uber Full HD z odpalonym oczywiście DLSS. I tutaj jakby mogło być inaczej, testy przeprowadzone na Ryzenie. Pierwsze miejsce RTX 4060 Super, pewnie nikogo nie dziwi, ale zobaczcie, 99 klatek średnio. Następnie RTX 2070 Super z wynikiem 97 klatek średnio. Tutaj jest również praktycznie błąd pomiaru. Masakra. Później RTX 3060 8 GB i tutaj osiągamy już 89 klatek. Także spodziewalibyście się takich wyników po tak starej karcie? I w Wiedźminie testy wykonałem również w RT i Full HD. I tutaj różnice są na korzyść RTX-a 4060 Ti, 5 klatek średnio, czyli 59 klatek średnio do 54 klatek średnio.
To lećmy dalej. Cyberpunk, nastawy Ultra i Full HD. I tutaj RTX 4060 Ti na czele. Tutaj również testy na Ryzenie 5600 i RTX 4060 Ti na czele z wynikiem 116 klatek. Tutaj osiąga dość sporą przewagę. RTX 2070 Super osiągnął 95 klatek i bardzo dziwne zachowanie RTX 3060 osiągnął tylko 70 klatek średnio, a więc są spore rozbieżności między tymi kartami.
I w Cyberpunku również zrobiłem testy w RT Ultra na Full HD, a wyglądają następująco. Pierwsze miejsce RTX 4060 Ti z wynikiem 71 klatek średnio. Na drugim miejscu mamy RTX 2070 Super i tu już widać dużą różnicę między tymi dwoma kartami, ale zobaczcie, wygrzebałem też testy RTX 3060, który osiąga 46 klatek, czyli wypada słabiej od RTX 2070 Super.
A w dziedzictwie Hogwartu na nastawach Ultra Full HD DLSS ustawione na jakość. Tutaj oczywiście testy właśnie już na i5 10400F, ponieważ na Ryzenie mam tylko 16 GB RAMu i gra by się zdusiła, więc testy przeprowadzone właśnie na Intelu. I tutaj na czele również RTX 4060 Ti z wynikiem 74 klatek. Tuż za nim RTX 2070 Super z wynikiem 69 klatek. Zobaczcie, znowu jest bardzo blisko i ciasno. I zaraz za nimi właśnie RTX 3060 8 gigowy z wynikiem 62 klatek. Następnie Stalker 2, dużo nowsza gra. Niestety mam tylko dwa pomiary z dwóch kart. Nastawy Ultra z włączonym DLSS na maksa i Full HD oczywiście. I tutaj zobaczcie, RTX 4060 Ti osiągnął 51 klatek średnio, gdzie RTX 2070 Super osiągnął 40 klatek średnio. A szkoda, że nie mam testów 3060. Byłoby bardzo ciekawie, gdzie on by się tutaj ulokował, ale może niedługo to naprawię. I nie mogło również zabraknąć CS-a drugiego na nastawach niskich Full HD. Tutaj testy przeprowadzone na Ryzenie, ponieważ jest to jeden z szybszych procesorów do grania właśnie CS-a. I zobaczcie, że numerem 1 jest RTX 4060 Ti. Widać, że tutaj odskakuje dość wysoko, 275 klatek średnio, gdzie dopiero czwartą lokatę zajmuje RTX 2070 Super z wynikiem 245 klatek średnio. Jest to znowu dobry wynik, ale pobije go tutaj RTX 3060 8 gigowy z wynikiem 246 klatek, ale zwróćcie uwagę, że był testowany na dużo szybszym procesorze i5 14400F i szybszej pamięci aż 5200 megatransferów na sekundę. I to mogło spowodować właśnie takie różnice. A więc podsumujmy to.
I jak widzieliście, nie mogę powiedzieć złego słowa o RTX 2070 Super. Postarzał się świetnie, albo nawet super, tak jak w opisie ma. Nie ma wstydu przy takich kartach jak RTX 3060, a nawet 4060 Ti. Walczy bardzo dobrze z tymi kartami, nie odbiega jakoś drastycznie. W testach syntetycznych widać faktycznie różnicę na korzyść nowej karty, ale już w testach z gier są te różnice niewielkie, nawet w granicy błędu pomiarowego, takie gry jak Wiedźmin 3, Far Cry 5 czy nawet Dziedzictwo Hogwartu, to jest różnica naprawdę marginalna. Są również inne gry, tak jak Stalker czy nawet Cyberpunk. Tutaj różnice są faktycznie już na korzyść nowej karty. W planie jest jeszcze materiał o RTX 2080. Piszcie, czy chcielibyście zobaczyć właśnie taką kartę kontra te karty, a być może chcecie zobaczyć otwarcie paczki w końcu karty za 1 euro. Piszcie, co wybieracie, ja już zapomniałem o tej paczce, leży ciągle nieotwarta. Ma być tam sprawna karta. Czy tak jest? Ja jeszcze tego nie wiem. Pewnie dzisiaj się za to wezmę z samej ciekawości. A Was zapraszam do komentowania i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!